Nie, dobra, okej. Byłem raczej... Nie, taki na, na dwoje babka wróżyła. Ra, raczej byłem grzeczny, ale jak się na coś uparłem, to potrafiłem tupać nóżkami. Zmieniałem się, pracowałem nad sobą. A początkowo było to bardziej, a, coś sobie wymyślił. Miałem moment, że myślałem o innych rzeczach, żeby zająć się czymś innym. A ja się chciałem i marketingiem zajmować, i, i, i kucharzem chciałem być. Umiem gotować. E, różne rzeczy gotuję. I, i właśnie jakiś, jakiś P R, agencje reklamowe, no to, takie rzeczy kreatywne bardziej. Ale finalnie y, jednak zdecydowałem się, żeby zdawać do, do szkoły y, aktorskiej. No tak y, jakby byłem pchany troszeczkę w tym kierunku. To znaczy no w podstawówce no to zaczęło się niewinnie właśnie od konkursów recytatorskich. Myślę, że dziewięćdziesiąt procent aktorów tak naprawdę zaczynało w, w ten sposób. Z całym tak naprawdę gimnazjum, tam był zbiór wszystkich klas, jakby stworzyliśmy spektakl muzyczny. No i wtedy się zaczęło. Warszawa była takim, takim niedoścignionym marzeniem. No jakby od samego początku słyszałem, że najtrudniej się tutaj dostać i, i jakby myślę, że nie wierzyłem w siebie aż tak, żeby, żeby móc być w tej szkole, ale jednak się, się udało. Szczerze mówiąc, jakby spotkanie z komisją egzaminacyjną, każdą, to, to, to jest ogromny stres dla, dla młodego człowieka, który y, ma nagle styczność z osobami, które zna z, z teatru, z, z filmu, z wielkimi aktorami. Pamiętam, <laughs> że nie pamiętam, jakby każdy egzamin tak naprawdę był jakimś, jakimś ogromnym stresem. I na trzecim etapie, to jest końcowy egzamin, kiedy interpretuje się teksty, to znaczy mówi się, profesor rzuca jakieś zadanie, przykładowo, o, proszę ten tekst mówić tak, jakby pan mówił do, nie wiem, umierającej matki. I akurat przy, miałem, dostałem zadanie, że miałem mówić chyba właśnie do, do chorej mamy. Pamiętam, że zablokowałem się i mówiłem tylko trzy zdania. <laughs> W kółko, w kółko. Wiedziałem o tym, że błądzę, ale starałem się skupić na tej emocji, która była ode mnie w tym momencie wymagana. I kiedy profesor zapytał, czy, czy to już wszystko, czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania, to jedna z pani powiedziała, nie, to już wszystko, wszystko wiemy. I ewidentnie w tym głosie było słychać jakiś taki, no, że chyba nie jest zadowolona.
W ramach rewanżu zaśpiewałem do niej piosenkę o wymownym tytule Przebacz mi i jakoś udało się. Dostałem się do szkoły warszawskiej, ale po egzaminie nie byłem zadowolony. Ja myślę, że to jest tak, że po prostu musi się coś wydarzyć w głowie, w emocji, kiedy coś się czyta. Wiersz Tuwima tak po prostu, no właśnie, to jest tak po prostu. No to jest tak naprawdę prosty tekst, krótki, ale myślę, że on przywołuje jakieś wspomnienia w każdym, taką, taką tęsknotę za... Bo wszystko to, co robimy pierwszy raz, jest jakieś wyjątkowe. Jakby pierwsza miłość, pierwsze, pierwsza impreza, ten, ten pierwszy raz. I, I myślę, że ten tekst wywołuje w ogóle takie emocje, że człowiek wraca gdzieś do, do tego, co, co było, jakąś tęsknotę. I nawet dzisiaj, kiedy sobie myślę o tym tekście, to, to gdzieś tam wracam do tych chwili, do tych emocji, które wywoływała we mnie, nie wiem, młodość. Tak. Tak po prostu. Ten las i ta chwila. Wtedy rano, dwanaście lat temu, z krzaków nad strumieniem świat się wychylał. Mnie, młodemu, wesołemu, tamtemu. Ach, jak świeżo było. Po białej kawie z werandy w las, drżący łzami. Usiadłem z geometrią na trawie, bo nazajutrz był egzamin. Jak smutno było i wesoło. Piskle w liściach kwiliło cichutko. Pomyślałem, ptak, las, ona, szkoła. Bez radości i bez smutku. I zamyśliłem się wtedy na chwilę. Tak po prostu. Nad wszystkim, nad całem. Tyle lat minęło i rzeczy tyle. A ja jeszcze jakoś nie przestałem.